Zesram się z bólu i wyjdę. Dobra, to co wchodzić? No chodź. Stawcie subskrypcję. Gł Marek, głębiej, głębiej, jeszcze chwila. Siema, jestem Marek. Dzisiaj wy, widzowie, decydujecie o całym moim dniu, ponieważ porobimy sobie ankiety na Instagramie, w których będziecie musieli odpowiadać, czy mam wybrać to, czy mam wybrać to. Ale o tym przekonacie się już w dalszej części filmu. W każdym razie to tylko i wyłącznie w waszych rękach leży, czy ten dzień będzie dla mnie udany, czy będzie totalnie spieprzony. No i przy okazji przekonam się, czy moi widzowie są hamami dla mnie. A skoro już jesteśmy przy tematyce Instagrama, to koniecznie odwiedźcie mojego Instagrama oraz Instagrama kamerzysty. Pierwsze pytanie jest takie, mam się ubrać dobrze, czy mam się ubrać jak Wieśniak. Zaraz kamerzysta doda na insta story posta. Masz kamerzysta. i mam się spytać, czy mam się ubrać tak, jak Tak, masz się wieśniak. spytać, czy mam się ubrać dobrze, czy mam się ubrać jak wieśniak? Dodać ankietę, dwie opcje. Za 10 minut przekonamy się, co widzowie wybrali. Więc wracam do Was za chwilę. Zapraszam do oglądania. Witam, widzowie z tej strony kamerzysta. Dzisiaj to Wy decydujecie, jak będzie wyglądać dzień Marka. Także pierwsze pytanie do Was, jak Mark ma się ubrać? Czy jak totalny wieśniak, czy po prostu zajebiście? Chyba wiecie, co wybrać. Dobra, Marek, proszę telefon z powrotem. Gani to wybrali. Już patrzę Co? No masz się ubrać jak wieśniak, masz rzeczy, przygotowałem. Ubieraj Ale się. Ale czemu? No bo tak zadecydowali, no ubieraj się. Ponad 80% na to, że ubrał się jak wieśniak? No tak, no. Ale to jest hamstwo już, no czemu oni? No ubieraj to, no. Ale czemu oni mi już na przekór od razu robić? No dobra, dawaj, ten, dawaj no nie, no, telefon, ja zadaję ci, kolejne później, żeby pytania. No normalnie głosowali. Co to są za rzeczy w ogóle? No nie, no czemu ja mam się ubrać? Jak ja będę wyglądał? Przecież dzisiaj chcemy gdzieś wyjść. No i wyjdziemy. No nie, nie chcę tego ubierać. No ubieraj, dobra. Okej, okay, kolejne pytanie do Was. Teraz wy decydujecie, czy ma jechać rozpadającą się Audi, czy może jednak korwestą. Ja im go dzisiaj trochę podenerwował, no ale to wy musicie zadecydować. Marku, wybrali. Co? Arcz. No mu, pociąg sprawdzać. Powiesz czy nie. Sprawdź. Chcą to jakieś masakry. No, czego ja sobie mogę oczekiwać? 76% na rozwaloną Audi, 24% na korwetę. To Audi w ogóle jeździ? No, jeździ, jeździ. Jakoś dojedziemy. Teraz gdzie jedziemy? A właśnie, to co? No dochodźmy już do tej Audi, tylko jest tam ogrzewanie i tak dalej. No jest, stacja, jest. działa jest. wszystko? No klimasz, Klima Rozwalone jest bok. Klima nie działa. Klima nie działa, ale jest przecież zimno. Dobra, jest ogrzewanie? Mm, nie. Jest tylko tam rozwalony bok, nic innego się nie dzieje. No, tu trochę wali zawieszenie, ale damy radę dojechać. Jest ryzyko, ale no cóż, jeździłem kiedyś tym samochodem, także. Próbujemy jakoś. Wolałbym korwetną, ale no cóż, jakoś przeżyję. Okej, okay, Marek wygląda już jak wieśniak i jedziemy rozpadającym się Audi. Tylko pytanie gdzie? Do Berlina czy nad Polskie Morze? W sumie w Berlinie jest gucci, a mój worek nie wygląda już dobrze. No i co tam? Gdzie jedziemy? No to zobaczmy. Cały czas mam sprawdzać, nie możesz mi po prostu mówić. No nad morze jedziemy, Marku. No dobra, nad Polskie morze, znowu. No no niestety. A druga opcja jaka była? Berlin. Jezu! No znowu znowu muszą mi na przekór robić. No ja też chciałem no do Berlina jechać. Cała. No to weź dodaj jeszcze raz i się spytaj. No nie, no dobra. No nie chcę Rup? jechać na morze. No dobra, no jedziemy, da. Marek. Dajom... No jedziemy, no. Albo Berlin, albo morze. No to to jest hamstwo z ich strony, że oni tak robią w ogóle. Dobrze, no ja, ja, ja też ja, chciałem do, do Berlina. Jedziemy. No dobra, no. Masakra, no otwórz mi drzwi. Co ty tutaj imprezy robisz czy co? No czasami. Ale masakra. Dobra. Okej, okay, jesteś już nad polskim morzem, jak możecie zauważyć. I teraz pytanie do Was. Czy Marek ma się wykąpać w morzu, czy jednak darujecie mu? Dobra, Marek, zadecydowali, żebyś się umówł w morzu. Co? Ale. Jak to? Kto to wymyśla w ogóle? No, Okaż. oni! No, daj mi ten telefon. Jakim cudem? Bo no, ty to wymyśliłeś, czy kto? Kto ci to podesłał? No, ludzie podesłali. Żeś się wykopał w morzu? Tak, no. Ale jest 5 stopni człowieku. No 5 i... 5 stopni! Już mi w tym jest zimno, a ja mam się jeszcze kopać? No, trudno, Marek. No nie no. No się abijam, ja mam się to No jest 5 stopni człowieku, ty byś się nie wykąpał na moim miejscu. Wykąpałbym się. Oko możemy zrobić ten też na kamerzystę. Dobrze, I to zrobimy. Ja też się powie, żebyś się wykąpał. Ale jak się przeziębię. To naprawdę będzie problem. Nie będziecie mieli przez jakiś czas filmów i moglibyście chociaż za to zostawić subskrypcję. Masakra! A długo mam w tej wodzie siedzieć? No nie masz, po prostu wejść. Kurde, ale ty mi dałeś gównianą koszulę. Wejść i wyjść, tak? No wejść, no. W sumie to różnicy mi nie będzie robiło. Wejdę, zesram się z bólu i wyjdę. Dobra, to co wchodzić? No wchodź. Stawcie subskrypcję. I jak? Marek, głębiej, głębiej jeszcze, chwila. Byłem cały w wodzie. Mam to w dupie, byłem cały w wodzie. A ręcznik masz dla mnie? No nie mam. O Jezu, ale zimno. Byłem cały w wodzie, a jest pięć stopni. O, o, o kurde. To co, kolejne zadanie? Zimno. Nie, ja już nie chcę, spytaj się, czy kończymy to. Nie wymyślaj już żadnych głupot. Przeziębię się, do ucha mi woda wpadła. Okej, okay, Marek wykąpał się już w morzu. W każdym razie teraz musicie zadecydować, gdzie mamy zjeść: czy w jakiejś budce, czy w ekskluzywnej restauracji. W sumie to moglibyście musz troszeczkę odpuścić, no ale decyzja należy do Was. Mi to i tak już żadnej różnicy nie robi, czy to będzie restauracja, czy Buda, bo miała być ekskluzywna restauracja, a jest Dupa. Tutaj jest biedna restauracja, a tam przede mną jest jakaś biedna Buda. Także na co zagłosowali? No, tak no domyś się, dupy lata, bo ten sam standard tak naprawdę. No się, Marku. No, Na budę zagłosowali, do budy idziemy. <laughs> Widzę, że już wiesz na co twoi widzowie głosują. No wiem, to są skończone chamy. 94% osób zagłosowało na to, żebym wykąpał się w morzu, a jest 5 stopni. Ja już jestem przeziębiony, ucho mi przewiało, woda mi wpadła do ucha, także będę chory. No dobrze. Dzień chyba nie będą mieli film, idzie To idziemy do budy. Jest chyba... Dobra, Marek, to jesz to czy nie? Jeszcze w sumie jak teraz na to patrzę, to nie jestem chyba głodny. No zobacz, jak to wygląda obrzydliwie. Jeszcze jak śmierdzi. No nie wiem, nic smakuje. Mi smakuje. Czy tak. to już jesz? No już zjadłem trochę. Jak ty to możesz jeść? No dobre. Spytaj się ich może, czy mogę iść do ekskluzywnej restauracji później. No, jak No spytaj się ich najpierw co mamy robić, a później spytaj się ich, czy mogę iść do restauracji, jak już będę głodny. Ten restaurację bym sobie odpuścił, bo i tak ci nie No Ale spytaj się. Najpierw się spytaj ich, co mamy robić teraz, a później spytaj się, czy możemy iść do ekskluzywnej restauracji. Nie, będziesz no cały dzień głodny. Im, albo to jesz, albo będziesz głodny. No nie zjem tego. Powiedz im, że jestem głodny i spytaj się, czy mogę iść do restauracji. A jak nie, to i tak pójdę. A teraz idę sobie pozwiedzać. Jak chcesz, to zjeść moje. Okej, okay, daliście takie propozycje. Czy Marek ma jechać w bagażniku, czy jednak na siedzeniu? Decydujcie. Dobra, otwieraj. Nawet nie będę sprawdzał. Zagłosowali na bagażnik, nie? Nawet mi ciebie jest szkoda. W sumie nawet dwie minuty nie minęły, ale i tak się załaduje, bo, bo szkoda czasu. Zamykaj. O, masakra. Nie no, nawet mi już jest w tym momencie go szkoda. Bezwzględni jesteście. Marek, jak się siedzi w bagażniku? Otworzyłem sobie tutaj. To nie będzie chyba problem. Jestem w bagażniku, jestem. A jesteś w bagażniku. Powiem ci kamerzysta, że szczerze to już mam wylane co się stanie tego dnia, bo ten dzień już naprawdę przepisuje na stratę. I wiem, że mam dzisiaj jeszcze przesrane Kiedy się kończy dzień? Która jest godzina? No jakoś 16 dopiero Marek 16? No to jeszcze 8 godzin męki, super No, no może zaraz cię odpuścimy, bo już rzeczywiście zaczynają przyginać Dobra, weźcie się spytaj teraz gdzie jedziemy, albo nie wiem, sam zdecyduj Dobra, tylko pojedziemy na plażę i niech ci jakieś wyzwania dadzą Super Na pewno będzie ciekawie, jedzenie piachu czy co? Nie wiem, zobaczymy Marek o. No, już jesteśmy na miejscu. I co teraz? Co napisali znowu? Co, co robimy? Po co tutaj przyjechaliśmy? No nie wiem, zaraz muszę ich zapytać. No zapytaj się, w porządku. Okej, okay, kierujemy się aktualnie w stronę plaży. Ja już umywam od tego ręce, bo przeginacie rzeczywiście przeginacie. W każdym razie daliście takie propozycje, że mam go zakopać w piasku, albo ma wejść do śmietnika. Wybierajcie. To co, piasek czy śmietnik? W sumie to to i to. Czemu? Okej, okay, jesteśmy już na plaży, ale w sumie jak już tu jesteśmy, to mam do Was pytanie: czy zakopać go na tej plaży oprócz tego, że wejdzie do śmietnika, czy już to mu darujecie? No bo dodałem jeszcze jednego posta. No chyba cię powaliło. No to no, jak to? To co najpierw napisałeś, czy do śmietnika, czy zakopać? A później no i wybrali śmietnik. Na odwrót? Nie. No dobra, śmietnik to idziemy do śmietnika, tak? No nie, bo jeszcze dodałem jednego posta, że skoro jesteśmy na plaży, to czy nie, czy nie zakopać? No powaliło cię? No, no. że to siebie wyklucza. To nie miało na tym polegać w ogóle. No jak nie, no. W tym momencie przesadziłeś. Co to są w ogóle za zasady? Miało być albo to, albo to, a co to jest? No dobra, no nie to... Nie ma takiego omijania. No ale no już zadecydowane, nie? Nie wiem, czy możemy tak robić, bo to jest naruszanie zasad, ewidentnie. No dobra, no ale już zadecydowali. Dobra, skoro tak bardzo chcą mi uprzykrzyć życie, no to w początku możesz mnie zakopać. Mów gdzie, jak, co. No tu masz ten miejsce akurat. Oczywiście. Połóż się. Nie ma żadnego problemu, położę się i czekam. Dawaj, dawaj. Fajnie się bawisz? Zajebiście. Trochę mi ciebie szkoda. Tylko po twarzy mi nie... Oj przepraszam Marek. Ju, już, już nie będę. Ty gnoju głupi. No kładź się. Nie robię tego. Kur... Mówiłem, że iść po twarzy nie zsypam. To teraz świetnik Marek, idziemy. Miałeś nie sypać po twarzy. No przepraszam, no tak wyszło. Mam cię walnąć? No tak wyszło Marek, chodź idziemy. Fame MMA 3. Wyzywam cię. Za to co zrobiłeś. Dobra chodź, idziemy. No dobra Marek, wiesz co robić. Jeszcze się głupio też I tyle. No nie, druga noga też. Już? Mogę wejść? Nie, to poczekaj. Ja, ja zadam jeszcze widowni jedno... Co tak stać? No tak, masz stać, bo takie było założenie. Słuchaj, muszę zadać widowni jeszcze jedno pytanie. No dobra, zadałeś. No to poczekaj, odejdę na... Zaraz, zaraz wracam, tak? Okej. Okay. My... Okej, okay. przykro mi, ale tak zadecydowaliście. Ponad 80% głosów na to, żebym go zostawił. Na razie Marek! Biegnie tutaj. Szkoda mi go pójść. Ale to wy zadecydowaliście o tym. To wy o tym zadecydowaliście. No cóż. Zobaczcie koniecznie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.